Witajcie na NEC. NEC 2022 Classic Car Show. To jeden z największych takich imprez na całym świecie. Największa impreza klasycznej motoryzacji w Wielkiej Brytanii i w Europie. I słuchajcie, takie samochody, jak tutaj można zobaczyć, to tak naprawdę nie można ich znaleźć nigdzie indziej. Zresztą sami zobaczcie, co tutaj się dzieje, jakie okazy. Samochody, które zostały wyprodukowane w kilku egzemplarzach. Prawdziwe perełki, właśnie te prawdziwe perełki można tu zobaczyć, bo one właśnie tutaj przyjechały. Przyjechały po to, żeby przez 3 dni oko fanów motoryzacji mogło się nimi cieszyć. Także teraz wbijamy na halę i patrzymy, co tutaj się dzieje. No i słuchajcie, okazuje się, że amerykańską motoryzację kocha się wszędzie, w Wielkiej Brytanii też. Wie ktoś, co to jest za samochód? Pierwsza korwetta. To taka ciekawostka o tej pierwszej korwetcie. Amerykanie do tego stopnia pokochali ten samochód, który nie do końca był udanym samochodem, ale słuchajcie, pokochali go tak, że dzisiaj każdy z nas może kupić każdy nowy element do takiego auta, każdy element karoserii, każdy detal, radio, kierownicę, gałeczkę, przycisk i można sobie taki samochód zbudować samemu w garażu. Funkiel nowy, jak to mówią. Niesamowite. Podejrzewam, że ten też chyba gdzieś jest odbudowany albo zbudowany nowy, bo wygląda naprawdę, naprawdę genialnie. No. Tu w ogóle, zobaczcie, jest piękne stoisko, które pokazuje nam epokę rozwoju korwetty. Także teraz przestaję gadać, a wy zobaczcie, jak zmieniały się te auta na przestrzeni czasu. Słuchajcie, ale Europa też gdzieś na tą Amerykę się zapatrzyła, tylko trochę w mniejszej skali. Zobaczcie, Opel GT. Czyż nie wygląda jak Corvetta? Na przykład z 67 roku. No trochę tak, tylko w takiej mniejszej skali. Gdzieś ta Europa też chciała mieć coś fajnego, sportowego. A tutaj właśnie te fajne, sportowe, europejskie samochody z lat 70. możemy podziwiać, że one wyglądają naprawdę tak, jakby dzisiaj wyciągnąć je z fabryki.
No i zobaczcie tak zwane ogórki. Świat kocha ogórki, dzieci kwiaty. Piękne lata 70., 60. i zobaczcie, tu mamy w całej okazałości tak naprawdę wszystkie wersje. Wszystkie wersje osobowe, a nawet kampery. Coś niesamowitego. Słuchajcie, człowiek cofa się w tamte lata. Wprawdzie to są lata, kiedy te samochody już były stare, kiedy ja się urodziłem, ale człowiek je pamięta. Pamięta je, bo one są piękne, ponadczasowe i żaden z dzisiejszych samochodów, żaden dzisiejszy transporter chyba nie zapisze się tak w historii, jak zapisał się Volkswagen T1 i T2. A kwoty za taki samochód odrestaurowany, szczerze, to sięgają już nawet 100, 200, 300 tysięcy euro. Tak naprawdę wart jest taki samochód tyle, ile ktoś jest w stanie za niego zapłacić. A takich samochodów, które wartości nie mają stałej, tylko właśnie taką, ile ktoś jest w stanie za to auto zapłacić, jest tutaj naprawdę, naprawdę mnóstwo. No i słuchajcie, to co kocham najbardziej, czyli mocne przeróbki, mocne wizje, customizerka, tworzenie własnych samochodów i tak naprawdę przekazanie na samochód własnych uczuć. Hot Rod. Może w następnym sezonie. Duda kontra Szafrański, właśnie Hot Rod. Muszę się napatrzyć, wy napatrzcie się razem ze mną i piszcie w komentarzach, czy coś takiego fajnie byłoby zrobić. Chodźcie, zajrzyjmy do środka. Niesamowite. Te samochody wyglądają trochę jak bryczki do koni. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Jest to zrobiony nowy samochód na nowej ramie, ale stylizowany dalej na tamte lata. Oczywiście, tamte lata, ale z fajnym piecykiem. Ale nikt tutaj nie zapomniał o gaźniku. Zobaczcie, są gaźniki, nie ma wtrysku, tak żeby ten gang tego silnika był genialny. Piękna cewka, czyli cały ten klimat, który jest, został zachowany. No niesamowita sprawa. Tutaj następny egzemplarz. Czym one się różnią? A, zobaczcie, tu już koła przykryte, przód odkryty, tu już bardziej nowoczesna tablica w środku rozdzielcza, także tu już jesteśmy bliżej, ale to, co mnie na tym stoisku najbardziej zachwyciło, to to, ciężarówka. Mini ciężarówka, zobaczcie. Zrobiona na takiego slipera, zobaczcie na te koła. Koła jak do dragu. Koła jak do dragu. Wielka opona, ale musicie przyznać, że smak tego całego samochodu jest niesamowity. Wiecie, co jest najfajniejsze w motoryzacji? Wtedy, kiedy nie robimy pewnych rzeczy tak, żeby miały do końca sens. Mają nas przede wszystkim cieszyć, dlatego budowa takich dziwolągów to chyba jest najpiękniejsza rzecz, jaka może być na świecie.
No i słuchajcie, jestem tutaj na NEC. Oczywiście przyjechałem sam, dałem post w social mediach, odezwał się już mój kolega. Zobaczcie, Caesar Filmmaking, który dla mnie ten materiał tutaj robi, zmontuje go tak, żebyście mogli razem ze mną ten materiał zobaczyć. Ja zobaczę go jeszcze raz, zobaczę, jak to wyszło, a wy, żebyście mogli podziwiać NEC Birmingham, bo może będziecie mieli ochotę przyjechać tutaj do mnie za rok. Dwa Audi Quattro, jedno Audi S2. Wiecie o tym, że Audi Quattro to było moje marzenie, ale marzenie, które jest spełnione. A teraz przejdźmy do marki, którą kocham. Kocham Porsche i też o tym wiecie. 928, model, który tak naprawdę na owe czasy rozwalił system, aluminiowy blok. Konkretna konstrukcja silnika, bardzo nowoczesna, nowoczesne nadwozie, aerodynamika i co? I nie udało się wyprzeć 911, dlatego przechodzimy na 911, bo to jest kult, który jest pielęgnowany do dzisiaj. Każdy wie, jak wygląda Porsche 911 i każdy facet o 911 marzy. A tutaj mamy egzemplarz targi i zobaczcie, w jakim stanie. Natomiast kto wie, co to jest za Porsche? Porsche, które też nie zostało nigdy docenione, dlatego że było wypuszczone jako Porsche tak naprawdę dla większej ilości osób, produkowane głównie z silnikiem czterocylindrowym, natomiast do tych silników, do Porsche 914 też trafił w końcu silnik sześciocylindrowy, sześciocylindrowy bokser, taki jak w 911. Samochód, który genialnie się prowadzi, natomiast słuchajcie, sytuacja wygląda w ten sposób, że znowu 911 nie pozwoliła sobie na to, żeby wziąć i pozwolić się wyprzeć najwyższego stopnia podium w Porsche. Słuchajcie, ta amerykańska motoryzacja naprawdę przebija się tutaj co krok. Zobaczcie na ten samochód. To jest nie do wiary. Przypominają mi się filmy, piękne musicale z lat 70. Na przykład w roli głównej z Travoltą, gdzie takimi samochodami właśnie wtedy się jeździło. Ale zobaczcie, jak te samochody na owe czasy były dopieszczone. No nie dziwię się, że amerykańska motoryzacja w tych klasycznych samochodach tak mocno się wybiła, bo oni naprawdę wtedy Europę przebijali, albo mogę powiedzieć nawet bili na łeb na szyję.
Ladies and gentlemen, without further ado, put your hands together for the one and only Mr. Top Gear, Mr. Richard Hammond!
Hello, hello. Oh, there are a lot of you.
I zobaczcie, co tu się dzieje na scenie. Wellers Dealers cały czas prezentują samochody, które tutaj są samochodami wyjątkowymi. Te samochody wjeżdżają na scenę, ale zobaczcie te, które są ustawione koło sceny. To już są totalne perełki, których tak naprawdę nie da się nigdzie spotkać. One są wyciągane z garażu tylko i wyłącznie na takie okazje jak tu, na n.e.c Birmingham, czyli na największe targi Classic Car w Europie. No i słuchajcie, wreszcie wracamy do nas na stoisko klasycznej Polonii. Tutaj jest Toyota, tutaj jest Audi z programów TVN Turbo, tutaj jest Maluszek, który pojechał z Wielkiej Brytanii na Maltę i wrócił tutaj, także ta polska motoryzacja wcale nie jest taka zła, jak niektórzy mówią. Natomiast mamy też Syrenkę, która była pierwszą syrenką, która trafiła tutaj do Wielkiej Brytanii. Chodźcie ze mną, zobaczcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Bardzo mnie cieszy to, że przychodzi bardzo dużo Brytyjczyków. Pytają, co to za samochody, jak zostały zbudowane i te samochody mi się naprawdę bardzo, bardzo podobają. To jest miód na moje serce, że nie tylko w telewizji, że nie tylko Polonia w Wielkiej Brytanii, że nie tylko Polacy w Polsce, ale też ludzie ze świata mogą te samochody oglądać i mogą je doceniać, co mnie bardzo, bardzo cieszy.
I like them two cars, them two project made by Grzegorz Duda, which one they come from Poland yesterday.
Absolutely amazing, amazing, genius, absolutely brilliant. I love the Land Cruiser because we're in the Toyota Club. Audi, beautiful, heavenly, heavenly, heavenly. And now I'm friends, I can drive them. <laughs>
Artur Zalewski, Polskie Radio Londyn między innymi, to jest człowiek, który do mnie w tamtym roku zadzwonił, porozmawialiśmy, dzisiaj już jesteśmy przyjaciółmi, znaleźliśmy wspólny język. No i tak się to teraz dzieje, prawda?
Jak widać, nie, oczywiście, oczywiście.
Kłamie czy nie? Tu możesz mówić.
Duda Garaż, klasyczna Polonia to jest teraz jedność na wyspach i dajemy radę. Już jest to drugi NEC, na którym jesteś i zrobiłeś swoimi samochodami taką furorę, że na pewno kolejne neki nie będą mogły się odbyć bez twoich samochodów.
Wiesz co, ja cieszę, żeśmy się spotkali, natomiast tutaj mamy całą ekipę. Michał, no chodź tu do nas.
Tak? Chodź, Michał. Też tutaj możesz powiedzieć do mikrofonu.
Tu możesz mówić. O. To jest Michał też z klasycznej Polonii. Powiedzcie, Moim widzom na YouTubie, tak? Co to jest klasyczna Polonia? Bo wszyscy mówią, że to klub, no klub, jest milion klubów w Wielkiej Brytanii i tak dalej. Czym wy się różnicie?
Tym, że zrzeszamy Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii.
Jesteśmy największym.
No ale też przychodzi tutaj, widzę mnóstwo Brytyjczyków, którzy chcą tutaj być, chcą tą polską motoryzację, czy modyfikowaną przez Polaków motoryzację podziwiać. I mam nadzieję i myślę, że ci Brytyjczycy do was będą chyba też garnąć.
Przed chwilą mieliśmy mieszane małżeństwo, mąż Brytyjczyk i żona Polka, i pokazywała syrenkę, pokazywała Fiata i powiedziała, że ona się na tych samochodach wychowała. Jej rodzice jeździli syrenką, ona się uczyła jeździć na Fiacie 126P. I jej mąż Anglik wybałuszył oczy i powiedział: wow, ale jak to? No i to jest właśnie to, że pokazujemy polską motoryzację, której tutaj nie widziano, Brytyjczykom.
To jest piękne, no. Mhm. No to skromna, skromna ta polska motoryzacja, ale trzeba ją doceniać, tak?
Najczęstsze.
Oczywiście.
Trzeba ją doceniać i tym bardziej, skoro ona jest taka skromna, to trzeba pokazywać, że coś jednak u nas istniało, bo wszyscy na świecie nas kojarzą, że w Polsce się nic nie produkuje, że w Polsce nie ma samochodów, nie produkuje się samochodów, nigdy ich nie było, a zapominamy o tym, że mieliśmy genialnych inżynierów, którzy teraz projektują na przykład dla Tesli, dla Jaguara, tutaj z Wielkiej Brytanii, dla Volkswagena i połowy najlepszych marek na świecie. To są Polacy, którzy maczają w tym ręce. Szkoda, ale mamy jakąś tą polską motoryzację, którą trzeba pieścić, nie?
Dokładnie i jeszcze możemy powiedzieć, że mamy fantastycznych wizjonerów, takich jak ty, którzy przekuwają te swoje...
A dziękuję bardzo. Nie ustaliliśmy tego, nie? To nie jest tak, że mówię, powiedz, że jestem fajny, nie?
O nie, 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 nie. I sytuacja wygląda tak, że Brytyjczycy, którzy przychodzą i oglądają te samochody, nie wierzą, że one powstały w 11 tygodni.
<laughs> Polonia może wydać certyfikat w Wielkiej Brytanii do tego, że auto jest zgodne, jest legalne, nie posiada dokumentów, ale wydaje Klasyczna Polonia taki certyfikat, że to jest zgodne, idzie i rejestrujesz w Wielkiej Brytanii samochód, bo Klasyczna Polonia powiedziała wolno. I to właśnie wyróżnia ten klub, tą organizację od innych organizacji, które tutaj na wyspach są. To jest organizacja, która jest wpisana do Ministerstwa Transportu.
Tak zwane DVLA.
Kończymy gadanie, bo tego gadania za dużo. Was nie interesuje gadanie, was interesuje tak naprawdę to, co na tych targach się znajduje. Te piękności, te perełki, te sexy samochody, które tutaj są. Także podziwiajcie, oglądajcie i niech się dzieje. A my do zobaczenia, jak się wam podobało. Łapka w górę, lajka i lecimy dalej.